Something in the air. I know you want me. Something in the air. I know you want me. Something in the air. I know you want me.
Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, say you need a friend.
No matter the distance, I will always be there. No more inhibitions. I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the
Otóż witam was wszystkich na live'ie. Dzisiaj sobie zrobimy live'a. Tak jak słyszeliście, to yy, zrobię dzisiaj live'a. Jak wam obiecałem. Yy, w tym live'ie też będzie special, więc na spokojnie. Yy, to jest z okazji dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt subów. Tak, yy, zostawcie suba i lajka. No i sobie to tyle. Yy, dobra, czekajcie chwilkę, bo tam muszę coś zmienić. Już sekunda. Yy, dobra, okej. Myślę, że będzie. Dobra, dzisiaj sobie zagramy w Pinewood Computer Core. Yy, tak, dzisiaj sobie zagramy w Pinewood Computer Core. No i może potem w inne gry. Na przykład McDonald's Tycoon, bo już w sumie powróciło takie McDonald's Tycoon, tylko, yy, tylko że w innej nazwie. Pewnie McDonald's Tycoon został zbanowany, został zbanowany chyba ze względu na prawa autorskie. Coś, coś tak po prostu, yy, coś tak kojarzę po prostu. Dobra. Zagram sobie Pinewood Computer Core. No i nie wiem, co byśmy sobie porobili. No, special na pewno zrobimy, więc to już wam mówię od razu. Więc to tyle. Pamiętajcie, że możecie się nadal zakwalifikować na y, Mistrzostwa Widzów u Lamazka. trzydzieści osób tylko pozostało do zakwalifikowania. Wystarczy, że dołączycie do Discorda i przeczytacie zasady. I później was poproszę o konto w Robloxie, żebyście mi wysłali dowód, prawda? Albo po prostu nick, chociaż nie wiem, ale tylko zdjęcie czy screenshota. No i sobie to tyle. Wszystko będzie w, w właśnie w Discordzie. Dobra, okej. Dzisiaj mamy środę trzeciego maja, czyli święto Konstytucji trzeciego maja, więc więc no dzisiaj yy, właśnie śpiewaliśmy hymn polski, no chociaż nie wiem, czy, czy każdy ktoś tam śpiewał, prawda? Dobra. Myślę, że tak live będzie do godzinki. Tak myślę. Tylko dwie osoby są, więc no niestety, ale trochę mało. Zalecam udostępniać tego live'a, ponieważ no, żeby było dużo osób. Prawda? Dobra. Okej, zagram sobie Pinewood Computer Core, jak wam obiecałem.
No i może w Jailbreaka y, zagram. Zagramy. Y, no i, no i myślę, że myślę, że po prostu y, pokażę wam, jaka, jak ja aresztuję ludzi, prawda? Jak zestrzeliwam te helikoptery i te auta. Oczywiście będzie, oczywiście będą filmy, prawda? Y, Jailbreaka. Chociaż nie wiem, czy teraz będę nagrywać te jailbreaki, nie? Y, aha, czemu ja zginąłem? To mnie bardzo smuci. Nie wiem, czemu ja zginąłem. Ale dobra, okej. Czekamy, żebyśmy się zrespawnowali, okej. Dobra. Nie wszystko nam się załadowało. Więc to nie jest dobra sytuacja. Troszeczkę. Dobra, okej, teraz sobie poprzestawiam inwentory. Teraz nie mogę od... Aha, to jest, to jest chyba U F O. To, to, to ochrona. Tutaj czwóreczka. To co to jest? Nie wiem. A dobra, okej, to chyba ta, yy, ten tablet. Dobra, okej, ten jetpack tutaj. Tutaj. Tu trzeba, tu nic nie trzeba. No i super jetpack tutaj. Dobra, pamiętajcie, aby zostawić suba i lajka, prawda? Myślę, że będą suby jakieś padały, że będą spadały jakieś suby. Może to już po, może już potem coś tam wpadnie, prawda? Więc dobra, okej. Yy, więc sobie zagram dzisiaj w Pinewood Computer Core. Yy, właśnie yy, będziemy robić special. No i w sumie to tyle. Yy, jak wam dzień mija dzisiaj? Właśnie jak minął, prawda? Czy już wróciliście z majówki, czy, czy co, co robiliście, prawda? Przez ten czas wolny, prawda? Oczywiście, jak się czujecie z tym, jak wracacie jutro do szkoły, prawda? Yy, no i dwie osoby znowu niedobrze. Dobra, okej, zagram sobie Pinewood Computer Core, pojeździmy sobie pociągami. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. No już y, naj, najgorsza sytuacja, którą można spotkać, prawda? Kurde, bo jeszcze mi się wszystko nie załadowało. A ja nie słyszę jeszcze dźwięków. A mam dźwięki? Nie no, mam dostosowane wszystko, więc y, no powinien, y, powinno zaraz mi się to wszystko załadować, prawda? Dobra, okej. No i super, jakieś wypadki są, yy, więc to nie jest dobra sytuacja. No i teraz będziemy musieli czekać, żeby nam się wszystko załadowało. No niestety, co ja nam co ja poradzę na to. Albo byśmy już sobie teraz rozpoczęli yy, ten special. Yy, a special to, to, yy, to ten, yy, to mieliśmy wybuchać tego. Yy, właśnie mieliśmy wybuchać pociąg nuklearny yy, w, w kulantach, prawda? Więc sobie zrobimy special, jeżeli nam się wszystko załaduje, prawda? Yy, tak, yy, zagramy sobie jailbreaka, to, to już wiemy. I co jeszcze? No nie wiem, będziemy poszukiwać ludzi yy, w takim razie.
Potem dam, zaraz wracam, bo może że tam mam jakieś prywatne sprawy, prawda, czy tam moje dokumenty, które, których nie będziecie mogli widzieć, prawda? Bo ja nie chcę, żeby nikt, nikt widział moich danych, prawda? Tak, bo ja tam mam wszystko. No i w sumie to tyle. Nie wiem, czy już w sumie y, rozpocząć grę. Y, w sumie już rozpoczęliśmy, ale... Ale no wiecie, jeszcze się wszystko nie załadowało. No pięknie. No a myślę, że ten special sobie zrobimy. Chociaż nie wiem, czy, czy zrobimy ze względu na y, po prostu ze względu na y, te osoby podpalające, bo to jest niemiłe, przede wszystkim y, drażniące, prawda? Dobra. Przecież nie wiem, czy, by, czy ten, y, czy nam się wszystko załaduje, bo, bo y, wiecie, jeszcze się nie załadowało, prawda? No nie wiem, ale nie wiem, może potem. Teraz, słuchajcie, nie będziemy przedłużać, prawda? Nie będziemy przedłużać live'a, nie będziemy tracić czasu, tylko sobie na przykład zagram w Jailbreaka. Co wy na to? Dobra, okej, myślę, że yy, myślę, że zagram pierwsze w Jailbreaka, chociaż mam słaby internet. Ja nie wiem czemu, ale mam słaby internet. Ale tak, pierwsze zagram sobie w Jailbreaka, a potem ten special. Mam nadzieję, że się, mam nadzieję, że się wszystko załaduje. Oho. Dobra, okej. Yy, aha, dobra, okej. Tu, tutaj jakieś yy, te yy, odznaki mamy. Oczywiście wam pokażę, jak zeszczeliwać helikoptery, no i yy, samochody przebijać, czyli opon, czyli jak przebijać opony samochodom, nie? Mam nadzieję, że nie będzie że żadnego update'u. Kto by chciał dołączyć, to oczywiście zafollowować mnie. Yy, spodziewałem dużej liczby właśnie widzów, ale widzę, że tylko dwie. Niedobrze. Prawda? Ale pomyślę, że po live'ie zobaczę, ile mam subów. Prawda? Yy, dobra, okej. Zaraz, yy, zaraz tu wszystko nam się załaduje pięknie. No ja chociaż myślę, prawda? Bo tak to tu byśmy się nic nie zagrali, a jakby, a jakby, a jak nic by to nie pomogło, no to najwyżej będziemy poszukiwać ludzi, prawda? To najwyżej zmienię nazwę yy, live'a. No i to tyle. Mieliśmy pracować na Pinewoodzie, ale no, no wiecie, yy, ze względu na lagi to wiecie. Tylko w ogóle czy mnie dołączy? To jest w ogóle pytanie. Czy mnie dołączy? To będzie problem. Bo, bo nie chcę mieć takiego zepsutego live'a, prawda, że, że wszystko, wiecie, nie działa, prawda? No, okej. Najwyżej, jeżeli nic nam się nie uda, no to skończymy live'a. Yy, kiedy, kiedy się da. Oczywiście do godzinki robimy tego live'a.
Dobra, czy osoby wbiły? Tu widać teraz na moim liczniku, yy, czy osoby mamy, więc bardzo dobrze. Będziemy grać Jailbreaka, jeżeli, jeżeli oczywiście się uda. Klaudia, hej. Hej, yy, widać, że tutaj moderator przy, przyszedł. Właśnie sobie przyszła, bo to jest, bo to jest dziewczyna, prawda? Dobra, niech się na razie wszystko załaduje yy, i wszystko będzie ok. Przyciszę sobie dźwięk. Hmm, chociaż nie wiem, czy język zmienić, bo, bo właśnie wiecie, yy, bo, bo wiecie, yy, trochę bym mógł nie rozumieć, prawda? A po angielsku to ja wszystko znam, bo, bo od youtuberów różnych, prawda? Dobra, okej. Okay. No kurde, wszystko, wszystko jeszcze się nie załadowało do końca, ale już się powoli ładuje. Yy, mamy wolcika, więc na spokojnie. Ty, kto mnie bije? Kto mnie tam bije? Czy to pis... Czy to policja mnie strzelała? Nie wiem czemu. Ale ja byłem przecież nic, ja nie, ja nic nie zrobiłem. Chociaż nie, chociaż... Chociaż może byśmy uciekli z więzienia. A ten, a co tutaj się stało? Ty wolcika mamy. E, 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 e! Zostawcie mnie. Zostawcie mnie. Aha, jakim cudem zostałem aresztowany? Brach, przecież ja nawet nie uciekłem z więzienia. <laughs> Dobra, okej. Okay. Trochę przyciszę tą muzykę, bo, bo chyba za głośna jest, nie? Czekajcie, bo... Bo ja całkowicie ją przyciszyłem, prawda? Yy, dobra, okej. No, a jednak mi się nie chce grać jako więzień. Myślę, że pokażę wam jak... Aha. Dobra, pięknie. Dobra, chcę zmienić właśnie rolę na policjant. Co jest? Co jest? Rany boskie, co się dzieje w ogóle? Oho, dużo więzień będziemy mieć. Dobra. Dobra, okej. Weźmy sobie jakieś bronie. Halo, czemu nie mogę zablokować auta? Ja chcę sobie zablokować auto. Dobra, pięknie. No halo! No co takie lagi mam? Jezus Maria. Niech jeszcze mnie mi wszystko wywali. Po prostu. No i będzie wszystko ok. Nie? Mam nadzieję, że żadnych hakerów dzisiaj nie spotkam. Bo to jest, yy, bo to jest po prostu oszustwo. Aha, mam jakiegoś więźnia. To jest prawdopodobnie w pociągu. A nie, w Lambo. Dobra, gonimy Lambo. Dobra. Myślę, że tak przez cały czas zrobimy, yy, będziemy grać w Jailbreaka.
Halo! No co jest? Czemu ja takie lagi mam? Dobra, yy... Dobra, siema, yy, gram yy, z tobą. Dobra, okej, tylko mnie zaobserwuj, no i tyle. No już, no chyba, że już dołączyłeś. No to, oczywiście. Ulala, dobra, okej, jedziemy. Dobra, okej. I dwieście pięćdziesiąt bounty. Ty, co się stało? Halo? No co jest? No co jest? Rany boskie! Ale ja mam lagi straszne, kochani. Ja nie wiem, co się dzieje, ale... Ale nie mogę złapać sygnału. Ewidentnie. Yy, dobra. Kurde, no. Wszystko się będzie lagowało jeszcze. Niedobrze. Niedobrze, kochani. Yy, to jest niedobra sytuacja. Yy, bo naprawdę, może nas wywalić jeszcze w dodatku. Dobra, okej, yy, yy, więc tak. Rany! No wszystko, wszystko przez te lagi! Co jest? Ja inaczej skończę tego live'a, jak tak, jak tak, jak tak będą te lagi, nie? Dobra, nie chce mi się go gonić poza tym. Ja cię kręcę. Ale lagi mam, to jest po prostu denerwujące, prawda? Denerwujące człowieka, nie? No rany, jeszcze mnie wywaliło! Ja cię. Dobra. No przecież go aresztowałem! Co jest? Ja cię kręcę! Co jest tą grą? Ona się tak buguje? Bo ja, bo ja nie wiem. Dobra, kolejny aresztowany. No i kurde, już dwie osoby mam. O! Za latanie! <laughs> Dzięki za latanie, kochany. No. Właśnie y, już, y, już wiem, jak tego glitcha y, wykorzystać. No rany! Jezus Maria, bo tak... Nie no, tak... Nie. Dobra, hono, hono. Dobra, hono tutaj. Dobra. No rany! Nie, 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 nie. No ko on jest? No Jezus Maria! No kurde, jeszcze mi go zabrał, no pięknie. No rany, jeszcze musi się wszystko załadować. Dobra, okej, zestrzeliłem helikopter. Ty no, kto mnie bije? Kto mnie bije? No co jest?
No kurde, jak? Przecież ja przed chwilą miałem zielony pasek. Co jest? Nie no, przecież... Ja zaraz skończę naprawdę tego live'a, bo ja już nie wytrzymam. Jezus Maria. Uff, dobra, muszę zapanować, no bo naprawdę. Ten internet to już mnie wykończy. Naprawdę, bo ja nienawidzę takich lagów po prostu. Ale przecież miałem zielony pasek, no to przez te lagi ewidentne. Ja nie wiem. Nie wiem, co się dzieje, kochani. Halo, dobra. Kurde, bo ja chyba zaraz skończę tego live'a. Nie no. I tak bez specialu to... to średnio. Gdybym miał ten lepszy internet, to, to by było okej. Dobra. Jak się czujecie, że jutro wraca się do szkoły? Yy, właśnie chciałbym wam, yy, chciałbym was się zapytać. No dobra, okej. Yy, możemy sobie jechać na spokojnie. Ale nie no, niby się wszystko załadowało, ale mam lagi. Mam lagi tylko. Ulala. Kurde, nie uciekaj mi tutaj. No przecież go aresztowałem! Co jest? Co jest tą grą? Przecież klikałem E. Dobra, ten aresztowany super. Kurde, dobra, nie udało mi się go zastrzelić. Dobra. Brak jeszcze go zabił. Dobra. Okej, gonimy tego Camaro, Chevroleta. Dobra, wszystko już się chyba poprawiło. Mhm, dobra. Jeszcze e, helikoptera goni. A dobra, nie chcesz mi się i tak go gonić? Nie, bo nie no, bo ja zaraz skończę tego live'a, naprawdę, bo mało osób jeszcze w dodatku, nie? Pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka, no i w sumie to tyle. Dobra. Kurde, boję się wjechać na miasto, a obawiam się lagów. No widzicie, jakie lagi są? No, no i mi się jeszcze tam, tamto się nie załadowało, nie? Mhm, chyba tam w pociągu jest. Kurde, Kaun Polas. Bo, bo tamten jest w Jewelry Store. A dobra, tutaj go mamy. Ty myślisz, że, że ciebie nie widać? No rany! No rany boskie! Co się dzieje? Dobra, nie ma. Okej, nie ma ucieczki, kochani. Nie ma. Tutaj jest jakiś gościu? Jest. Dobra, okej.
No Jezus Maria! Jedzie to czy nie? No naprawdę, ja zaraz skończę tego live'a przez te lagi. Najwyżej special y, przełożymy na y, trzynastego maj. Nie wiem. Dobra, i tak nie, nie chcę się go gonić poza tym. Dobra, myślę, że pojedziemy do więzienia. Prawda? Dobra, myślę, że chyba do banku pojedziemy, dobra? Yy, do banku pojedziemy i zakończymy live'a, bo naprawdę ja już nie daję rady z tymi lagami. Plus jeszcze mało osób. Pięknie. Dobra. Ja się boję tam yy, wchodzić. Dobra, myślę, że tam wejdziemy. Dobra, tylko trzeba właśnie uważać na to. Na to coś. Dobra! Jest! Jest, udało się. Dobra, yy, ten, yy, odrodzimy C H P. Bo tu już trzeba serio uważać. Aha, dobra, zakończyło się robbery. Chyba tam policja. Dobra, myślę, że to już koniec live'a, bo już naprawdę nie daję rady z tymi lagami. No i w sumie to tyle. Dzięki za oglądanie tego live'a dwadzieścia siedem minut. No i